Północ, południe, wschód, zachód, Azja, Europa, Australia, Ameryka. Gdzie zaprowadzi Was Autokompas? Zapraszamy. Podcast dla globtroterów motoryzacji. Witam w kolejnym odcinku podcastu motoryzacyjnego. Na początku stała ramówka naszej audycji, czyli krótka informacja o kursach walut według Yahoo Finance dla importerów i eksporterów. Mamy dzisiaj dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Waluty przedstawiają się w sposób następujący. Euro cztery przecinek siedemnaście, dolar amerykański trzy przecinek dziewięć, frank szwajcarski trzy przecinek trzydzieści cztery oraz funt brytyjski cztery przecinek osiemdziesiąt dziewięć. W woli drobnego komentarza do dzisiejszej sytuacji walutowych z moich obserwacji wynika, iż najlepsza wymiana euro byłaby dla polskiego eksportera na poziomie stawki cztery czterdzieści – cztery pięćdziesiąt, a dla dynamicznego importera około trzy osiemdziesiąt. Stałym punktem programu, który cenimy i będziemy promować, jest bezpieczeństwo, czyli pakiet informacji Euro N C A P. Co w tym zakresie przyniósł nam rok dwa tysiące dwunasty? Oto najlepsze modele roku według Euro N C A P. W poszczególnych segmentach rynku najlepsze noty za bezpieczeństwo według Euro N C A P, a tym samym rekomendacje tej organizacji, wystawiono następującym modelom. W segmencie aut małych lub super mini pierwszą nagrodę zdobyło Renault Clio i uzyskało największą ilość gwiazdek. W segmencie małych aut rodzinnych Small Family Volvo V czterdzieści. W kategorii duże auta rodzinne Large Family B M W serii trzy. W kolejnym segmencie liderami są Fiat pięćset Long oraz Ford B-Max. Chodzi o segment samochodów małe vany. Ford Kuga za to okazał się najlepszy w segmencie małe suwy.
Hyundai Santa Fe był najlepszy w segmencie duże suwy i coś dla przedsiębiorców, duże vany, auta użytkowe. Pierwsze miejsce zdobył Ford Transit Custom. Poza pole position w poszczególnych segmentach rynku najlepsze były Ford Fiesta, Opel Mokka, Volvo V sześćdziesiąt Plug-in Hybrid, Subaru Forester oraz Range Rover. Wszystkie te modele ze względu na zakres bezpieczeństwa na dzień dzisiejszy śmiało możemy polecić. A teraz info z cyklu niewiarygodne, ale prawdziwe. Koncern P S A Peugeot Citroën, który zawsze lubił nowości, przedstawił projekt godny uwagi o nazwie Hybrid R. Ta nowinka ma się pojawić w niedalekiej przyszłości, dwa tysiące szesnasty. To nie Gwiezdne Wojny, lecz dzięki Hybrid R małe miejskie samochody oprócz silnika spalinowego mają być napędzane sprężonym powietrzem. Skoro już doszliśmy do takiego etapu, wszyscy się uśmiechniemy i powiemy zapewne, że politycy zaraz będą chcieli od nas wziąć podatek od powietrza lub też prywatne firmy zaczną pakować powietrze i sprzedawać nam do samochodów. Oczywiście grupa P S A poważnie podchodzi do tego projektu i zapowiada, że Hybrid R ma być tańsze w zakupie niż obecne samochody hybrydowe z silnikiem elektrycznym, takie na przykład jak Toyota Prius. Oczywiście lobby paliwowe nie ucieszy ten projekt, ale my, konsumenci, powinniśmy kibicować temu rozwiązaniu, które być może obniży nam koszty podróżowania. W końcu to podcast dla globtroterów motoryzacji. Na rozwiązanie tych kwestii firmy motoryzacyjne mają jednak jeszcze kilka lat i wydaje się być to ciekawszym rozwiązaniem niż droga produkcja akumulatorów do pojazdów elektrycznych. A teraz newsy. Oto finaliści w konkursie Car of the Year dwa tysiące trzynaście. Modele, o których chcę powiedzieć, zakwalifikowały się do finałowej rundy konkursu Car of the Year dwa tysiące trzynaście. Pierwszym z tych modeli jest Ford B-Max, kolejnym Hyundai i trzydzieści. Z segmentu premium pojawiły się samochody Mercedes klasy A, z marek francuskich Peugeot dwieście osiem, Renault Clio. Jeżeli chodzi o motoryzację japońską, Subaru B R Z i Toyota G T. Jeżeli chodzi o markę niemiecką, Volkswagen Golf i Szwedzi ze swoim Volvo V czterdzieści. Szwedzi weźmy w cudzysłów, ponieważ marka Volvo na dzień dzisiejszy należy do chińskiego koncernu Geely. Kolejny news, jaki chciałem przedstawić, chodzi o najnowszy raport usterkowości firmy T U V. Znajdziecie Państwo w tym raporcie kilka grup. Ja chciałem przedstawić listę najbardziej usterkowych modeli w każdych z pięciu kategorii wiekowych.
Auta dwu-trzyletnie. Mówimy oczywiście o samochodach używanych. Pierwsze miejsce jako najbardziej usterkowy samochód Dacia Logan. Wydaje się, że samochód bardzo prosty, bardzo nieskomplikowany. Średni przebieg tych samochodów to czterdzieści osiem tysięcy kilometrów. Kolejny prosty samochód, który wydaje się, że nie powinien być autem usterkowym, Fiat Doblo. No i samochód, kolejne auto, które w zasadzie no, nie istnieje na naszym rynku, ale mówimy tu też o rynkach ogólnoeuropejskich, Daihatsu Scion. W autach cztero-pięcioletnich znowu pojawia się na pierwszym miejscu Dacia Logan. Miejsce drugie Renault Kangoo. To jest samochód, który przez wiele, wiele lat w Polsce w bardzo dużych ilościach był sprzedawany. O dziwo w tej chwili w wieku cztero-pięcioletnim troszkę kłopotów z tym samochodem jest, również mimo prostej konstrukcji. No i na trzecim miejscu w autach cztero-pięcioletnich, ale to już chyba w Polsce nikogo nie dziwi, Renault Laguna. Jest to model ten, który w zasadzie w momencie, kiedy weszła nowa wersja w dwa tysiące pierwszym roku, no, do dnia dzisiejszego cieszy się niezbyt dobrą sławą. W autach sześcio-siedmioletnich najbardziej awaryjnym samochodem okazuje się samochód bardzo niszowy na polskim rynku, Chrysler P T Cruiser. Drugim samochodem, którego troszkę już w Polsce sprzedano, aczkolwiek jest to też summa summarum niewielka ilość, jest to Fiat Stilo. No i w autach sześcio-siedmioletnich, ale to już wydaje nam się, że to też wynika bardziej z większego zaawansowania samochodu, jest to Mercedes klasy M. Kolejno, w autach ośmio-dziewięcioletnich najbardziej awaryjnym samochodem znowu okazuje się Chrysler P T Cruiser, na drugim miejscu ponownie Fiat Stilo i znowu sprzed lat właśnie to, co wspomniałem, jakbyśmy się cofnęli w latach dwa tysiące pierwszy dwa tysiące trzy, znowu nam się pojawia niechlubna Renault Laguna, z którą było wiele, wiele kłopotów związanych przede wszystkim z silnikami diesla. Natomiast jeżeli ktoś by zwracał uwagę na zakup aut dziesięcio-jedenastoletnich, nawet trochę starszych, to na pewno należałoby uważać na bardzo dużą awaryjność Fiata Bravo i Brava, co nie dziwi, bo był to model, który przez lata przysparzał w naszym kraju kłopotów. Kolejnym modelem jest Ford Galaxy, duży samochód rodzinny oraz też niezbyt chlubny pojazd, który w dniu dzisiejszym jest Mało chętnie kupowany na rynku wtórnym Ford Ka. Teraz po tej odrobinie statystyk mała zagadka dla fanów szalonej, gwałtownej i momentalnej motoryzacji. Od zera do stu na godzinę auto przyspiesza w trzy i dziewięć sekundy. Prędkość maksymalna tego pojazdu wynosi trzysta pięć kilometrów na godzinę. Średnie zużycie paliwa, jak donosi producent, dziewięć przecinek osiem litra na sto kilometrów. Sercem tego pojazdu jest czterolitrowy silnik T F S I, ośmiocylindrowa jednostka z podwójnym turbodoładowaniem V osiem Biturbo o pojemności prawie czterech tysięcy centymetrów sześciennych. To wszystko odbywa się w zakresie między pięć tysięcy siedemset a sześć tysięcy siedemset obrotów na minutę, generując moc pięćset sześćdziesięciu koni, co daje nam czterysta dwadzieścia kilowatów. Pomiędzy tysiąc siedemset pięćdziesiąt oraz pięć i pół tysiąca obrotów na minutę dostępny jest moment obrotowy bardzo wysoki na poziomie siedmiuset niutonometrów. Co to może być? Odpowiedź jest prosta. Nowe Audi R S siedem Sportback wkrótce pojawi się na rynku. Myślę, że warto zwrócić na ten model uwagę. Teraz informacja z innej beczki dotycząca ogłoszeń motoryzacyjnych. Jak pewnie wszyscy wiedzą, na naszym polskim rynku potentatem w kwestii ogłoszeń motoryzacyjnych jest Allegro, portal Otomoto, które należą do jednej i tej samej grupy. Natomiast jak się okazuje, na świecie rośnie nowy konkurent. Firma Google postanowiła wypuścić specjalny, dedykowany program Google Cars na początek dla dealerów samochodowych, w którym mogliby zamieszczać ogłoszenia samochodów, a co za tym idzie, bardzo wysoko pozycjonować je w wyszukiwarce Google. Jest to na razie program pilotażowy, który dopiero z czasem, być może w tym roku, pojawi się w Europie, ale tak jak wspomniałem, najpierw będzie on dostępny dla dealerów. Jak to będzie wyglądało z osobami indywidualnymi, ciężko jeszcze w tej chwili powiedzieć. A zatem rośnie nam konkurencja, jeśli chodzi o ogłoszenia motoryzacyjne na naszym polskim rynku, ale myślę, że dla nas jako dla konsumentów to bardzo dobrze, ponieważ będziemy mieli kolejne wiarygodne źródło, w którym będzie można zamieszczać nasze ogłoszenia samochodowe. Kolejną, myślę, ciekawą informacją dla fanów motoryzacji jest to, że w roku dwa tysiące trzynastym szerzej firmy motoryzacyjne zaczynają wchodzić w aplikacje samochodowe. Pierwsze dwie firmy, które się tym zajęły, jest to firma Chevrolet oraz Ford.
Powoduje to to, że obydwie te firmy dają możliwość udostępnienia specjalnych programów, dzięki którym deweloperzy będą mogli tworzyć aplikacje, różnego rodzaju programy do systemów komputerowych, które mamy w samochodzie. Dzięki temu być może będziemy mogli korzystać w samochodzie, pasażerowie, z podobnych nowinek i frykasów, które są proponowane w tabletach oraz w smartfonach. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Od następnego programu zaczynamy cykl dziesięć przykazań dotyczących zakupu samochodów używanych. A dziś liczę, iż na stałe dołączycie Państwo do grona naszych słuchaczy. Jednocześnie proszę o wyrozumiałość w kwestiach technicznych i merytorycznych. Uwagi, pytania i tematy, które Państwa interesują, proszę kierować na adres autokompas małpa yahoo kropka p l. Zapraszamy za tydzień.